Dzień dobry. Bardzo mi miło zobaczyć się z Wami w ten kolejny już tegotygodniowy, środowy poranek. Jestem już dziś wyćwiczony przez wszystkie możliwe media, o czym pewnie też już dobrze wiecie, bo o 8 rano w TOK FM u Dominiki Wielowiejskiej, z kolei o 8:30 u Marka Kacprzaka w WP.pl. No i teraz chwila ekskluzywnie tylko i wyłącznie dla Was, którzy oglądacie te poranne live'y. Zachęcam do tego, żeby na samym początku tego live'a wcisnąć przycisk udostępnij, co sprawi, że więcej osób będzie mogło dostać porcję informacji niczym niecenzurowaną i rzeczywiście w jakiś sposób naszego życia dotyczącą. Zachęcam też do tego, żeby odwiedzać tłumnie dzisiaj nasz profil Polska, znaczy naszą stronę polska2050.pl, wspieraj polska2050.pl, zachęcać do zakładania zleceń stałych na 20 zł i 50 groszy, a z jakiej to okazji? Albo wpłacać tak po prostu. A to z takiej okazji dzisiaj prosimy o specjalny prezent. Możecie też po prostu tak wrzucić na Wspieraj, na naszą zbiórkę internetową. Może dociągniemy w tym mechanizmie PayU do tego pół miliona, który zakładaliśmy sobie do końca miesiąca. Wspieraj Polska2050.pl. Można tam wpłacić bezpośrednio internetem 10, 20, 30, 50 zł, ile możecie, a okazja jest, bo możecie nam dać taki prezent startowy, taką wyprawkę, takie można powiedzieć w pewnym sensie becikowe, albo i nawet kosiniakowe, albo nawet jeszcze jakieś inne świadczeniowe, dlatego że dzisiaj otrzymaliśmy informację, że stowarzyszenie nam zarejestrowano, a więc mamy już stowarzyszenie Polska 2050 oficjalnie widniejące w KRS-ie, a więc oficjalnie już możecie się zwracać do mnie, panie prezesie. Ja co prawda zostanę jednak z określeniem lider, bo jakoś mam cały czas mentalnie wrażenie, że prezes jest tylko jeden i nie należy wchodzić w jego kompetencje, no ale formalnie jestem już chyba prezesem tego stowarzyszenia, więc Polska 2050 istnieje, również od strony prawnej. Cieszę się bardzo z tego. Wszystkie dane dotyczące tego, jak się do niego zapisywać, będziemy Wam podawali na bieżąco. To jeszcze nie jest ten moment, to się pewnie stanie w ciągu najbliższych dni, dlatego że to musi być bardzo precyzyjnie ułożony proces, który na lata z nami zostanie i będzie sprawiedliwy, będzie otwarty, będzie przejrzysty. To wszystko trzeba poukładać tak, jak powinno zostać poukładane, ale jeżeli już dziś chcecie i czujecie, że chcecie dołączyć, a nie dołączyliście jeszcze do tej pory, to zachęcamy nadal do kontaktu z naszymi liderami lokalnymi, zachęcamy do kontaktu z osobami, które koordynują województwa, powiaty. Znajdziecie ich bez trudu w naszej przestrzeni internetowej. Wczoraj też udało nam się, i tu wielkie słowa uznania dla Sławomira Pawlaka, który był założycielem tej grupy, hen hen dawno temu Szymon Hołownia prezydentem RP. Ta grupa rozrosła się do niepomiernych rozmiarów, 220 tysięcy członków. Wczoraj dzięki współpracy Sławka z naszym sztabem, naszą organizacją, z Łukaszem Krasoniem, połączyliśmy siły i dzisiaj już profil jest ma podpiętą grupę. To jest największa grupa społeczno-polityczna w polskim internecie, więc cieszę się bardzo, że te wszystkie procesy organizacyjne postępują tak, jak powinny. A więc tak jak powiedziałem, jeżeli chcecie dzisiaj nam strzelić pępkowe, jeżeli chcecie nam dać wyprawkę niemowlęcą naszemu stowarzyszeniu na drogę, to właśnie ono dzisiaj formalnie startuje, jest już w KRS-ie, pojawiło się na polskiej scenie publicznej, na polskiej scenie politycznej, obywatelskiej i alleluja i do przodu, jak mówił klasyk, a więc powitajmy dzieciątko godnie. Wczoraj żartowałem w Łodzi na spotkaniu z naszymi wolontariuszami, kiedy ustawiła się kolejka z różnymi prezentami, że jakie dzieciątko takich trzech króli, a więc możemy dzisiaj dać nam ten power, tę odrobinę siły na początek, a bardzo jej potrzebujemy, bo działań przed nami huk. Mam nadzieję, że będziemy bardzo, bardzo spełniać wasze oczekiwania też dotyczące tej aktywności. My nie mówimy o aktywnościach tylko i wyłącznie, my je naprawdę robimy, my naprawdę działamy. Inni zapowiadają powstania, oni wszyscy się zajmują, jak będzie zorganizowane, my robimy robotę. Mówiłem wam pewnie wczoraj, że dzisiaj o 12 jest w kancelarii premiera spotkanie wszystkich partii reprezentowanych w parlamencie w sprawie Białorusi, w sprawie tego kryzysu, który tam wciąż ma miejsce. My na nie nie zostaliśmy zaproszeni, dlatego że formuła tego spotkania jest taka, że zaproszono tylko kluby i koła parlamentarne, ale napisaliśmy pismo do ministra Dworczyka, tak jak zapowiadałem, mówiąc, że no, my też robimy dużo na rzecz Białorusi, organizujemy akcje w internecie, organizujemy akcje w realu. Zorganizowaliśmy manifestację pod ambasadą Białorusi, pod konsulatem Białorusi w Białymstoku. Cały czas o tym temacie mówimy, pokazujemy sensowne rozwiązania, apelujemy, żebyśmy jak najszybciej zbudowali pozycję też na arenie międzynarodowej, która pozwoli nam o sprawach Białorusi dyskutować. Dostaliśmy odpowiedź od ministra Dworczyka, że właśnie oni zapraszają tylko partie parlamentarne, bo tam będzie część niejawna. Nie wiem na jakiej zasadzie, czy to jest tak, że wszyscy posłowie, którzy wezmą udział w tym posiedzeniu, mają poświadczenie dostępu do informacji niejawnych, poświadczenie bezpieczeństwa. Nie nasza sprawa. W każdym razie minister Dworczyk napisał, że zaprosi nas na indywidualne spotkanie jako ruch, żeby o tej sprawie porozmawiać. Cieszymy się z tego zaproszenia. Oczywiście w takim spotkaniu weźmiemy udział. Postaramy się merytorycznie zaprezentować te wszystkie rzeczy, które dzisiaj o sytuacji na Białorusi wiemy i które powinny być wykonane. Pisała o nich wczoraj na Facebooku szefowa naszego Instytutu Strategie 2050 Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. A więc po pierwsze otwarcie granic dla Białorusinów, którzy chcieliby w Polsce schronić się przed tym, co na Białorusi dzisiaj wyprawia tamten reżim. Po drugie, powinniśmy zapewnić stypendia w Polsce dla tych którzy nie będą w stanie kontynuować nauki na Białorusi, bo brali udział w protestach i na przykład będą relegowani z uczelni. Po trzecie, w porozumieniu z samorządami państwo polskie powinno zapewnić leczenie tym, którzy zostali skatowani przez białoruską milicję, przez siły specjalne w czasie tych protestów. Po czwarte, powinniśmy dużo bardziej aktywnie zacząć działać na arenie międzynarodowej, żeby wszystkiego nie musiała robić Litwa albo tylko i wyłącznie Parlament Europejski. Dobrze, Robert Biedroń się tutaj trochę zaktywizował. On jest szefem delegacji jako europarlamentarzysta Parlamentu Europejskiego do spraw Białorusi na Białoruś. Mam nadzieję, że będzie tutaj aktywnym graczem, bo to jest w interesie nas wszystkich. To są takie rzeczy w polityce, w których powinniśmy przede wszystkim skupić się na wspólnym działaniu, bo to jest kwestia bezpieczeństwa naszego sąsiada. Siergiej Ławrow wczoraj już jasno mówił, skąd są inspirowane te wszystkie protesty, że tutaj partnerzy zagraniczni się mieszają, że to na Białorusi, w Polsce i na Litwie są te ośrodki, które sterują tym, co się dzieje na Białorusi. No oni zawsze takie rzeczy opowiadają w sytuacjach, w których coś się dzieje w okolicy. Zawsze jest jakiś zły zachód, który próbuje tutaj mącić, który próbuje coś tutaj mieszać. No ale przyzwyczailiśmy się już do tych opowieści. My musimy działać w ramach tego kodu, który mamy, a tym kodem jest odpowiedzialność za naszych sąsiadów, za los naszych sąsiadów, którzy znaleźli się w głębokim kryzysie. Aha, miałem tutaj, bo ktoś mnie już pytał, to jest nasz znaczek Polska 2050. Pierwszy egzemplarz, który wyszedł z, nie wiem jak się nazywa urządzenie do wyciskania znaczków, ale taki już mam. Takich znaczków będzie oczywiście więcej. Będziemy zasypywać nimi nasz sklep, który mam nadzieję też niedługo zacznie działać, bo wniosek o rejestrację działalności gospodarczej do naszej fundacji, żebyśmy mogli ten sklep prowadzić już na full, odkaża się. Dowiedzieliśmy się, że podlega odkażaniu, odkaża się już od bardzo długiego czasu, bo to teraz tak jest w sądach, że najpierw jak wchodzi wniosek czy w KRS-ie, to najpierw się musi odkazić i jak się odkazi, to dopiero jest rozpatrywany, a więc tamten się odkaził i został już rozpatrzony, a ten się dopiero odkaża. Więc mam nadzieję, że szybko zostanie i skutecznie przez sąd rejestrowy odkażony. Natomiast o Białorusi już było parę słów, teraz parę słów o Polsce, żeśmy zdążyli w tych nowych naszych ramach czasowych i takie wczoraj udało mi się przewalić. Ze wzruszeniem dowiedziałem się dzisiaj z przeglądu prasy porannego, że polski rząd ustami premiera Morawieckiego zamierza zainicjować program Pod biało-czerwoną, który będzie finansował maszty flagowe dla polskich gmin. To kolejne spektakularne w dobie powiększającego się deficytu budżetowego, ale też i rosnących potrzeb związanych z epidemią w posunięcie polskiego rządu. Przypomnę chociaż jeden z moich ulubionych programów, Strzelnica w każdym powiecie, niedostatecznie ze względu na małe zainteresowanie ze strony samorządów rozwinięty, ale projekt budowy masztów flagowych Porównywalny moim zdaniem co do jakości pomysłu z ławeczkami niepodległości, na które też wywalono ileś milionów złotych. To są rzeczy, bez których ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić dzisiaj ani naszej niepodległości, ani radzenia sobie z epidemią, ani tysięcy innych rzeczy. Mówię wam często na tych live'ach, jak bardzo potrzebujemy państwa, które sprawnie działa. Dzisiaj państwo mówi, że zakupi 20 tysięcy termometrów jednorazowych do 26 tysięcy polskich szkół. Jeżeli w tych szkołach mamy 100, 200, 300 dzieci, jak zmierzyć im temperaturę tym jednym termometrem? W jaki sposób jesteśmy w stanie to zrobić? Możecie to sobie wyobrazić? Czy za koszt takiego masztu flagowego nie można by było kupić więcej tych termometrów? Czy ministra Piontkowskiego nie można by było zwolnić z opowieści dziwnej treści, które głosi w różnych miejscach, że przecież będzie można kupić określoną ilość środków dezynfekcyjnych? Jeżeli my wysyłamy 4,5 miliona dzieci do szkół, to tych środków dezynfekcyjnych potrzebujemy mieć Ocean Atlantycki, jeżeli rzeczywiście chcemy doprowadzić do tego, żeby jakieś bezpieczeństwo tam było. To nie jest tylko kwestia tego, że minister Piontkowski teraz będzie chodził i opowiadał jak drogowcy, których zima zaskoczyła, że dyrektorzy sobie ze wszystkim poradzą, że dyrektorzy ogarną. Ja próbuję się w tym rozeznać i nie jestem w stanie załapać, czy decyzję o edukacji hybrydowej, czyli trochę stacjonarnej, trochę zdalnej, będzie podejmował dyrektor, samorząd z dyrektorem, czy może jednak będzie trzeba do tego decyzji rządu i sanepidu o uznaniu jakiegoś powiatu za żółty i czerwony i dopiero wtedy będzie można podejmować taką decyzję. A nawet jeżeli dyrektor z samorządem podejmie taką decyzję, to przecież nie oni zawiadują platformą do nauczania zdalnego. To przecież nie oni będą tak na koniec dnia organizowali cały ten proces, tylko będzie on dużo bardziej wielopłaszczyznowy, tak? Dzisiaj nie potrzebujemy ministra, który będzie robił propagandę, tylko potrzebujemy ministra, który wszystkie siły rzuci na odcinek zapewnienia bezpieczeństwa nauczycielom i uczniom, którzy do szkół w 1 września idą. Wczoraj otrzymałem list od pani Aleksandry z Kędzierzyna-Koźla, która napisała z oburzeniem, że dostała właśnie maila ze szkoły, że do tej pory dzieci dowożone były autobusem szkolnym, ale ze względu na nowe regulacje covidowe działające od 1 września autobus nie będzie jeździł, bo nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa uczniom takiego, a ona nie ma jak dziecka dowieźć do szkoły, dlatego że mieszka w takim miejscu, że musiałaby się zwolnić z pracy, żeby to dziecko do szkoły dowieźć, a więc ona albo musi się zwolnić z pracy, albo dziecko może nie chodzić do szkoły i albo ona nie będzie miała dochodu, albo dziecko nie będzie miało przyszłości. I napisała mi w puencie, że ma już po prostu ręce jej opadają, jeżeli chodzi o poziom załatwiania spraw obywateli, a nie partii politycznych i polityków, bo to dzisiaj tym powinniśmy się zajmować i tym powinniśmy się ekscytować, a nie tym, czy co Trzaskowski ogłosi 5 września i czy Budkę odwołają i czy Terlecki powiedział to czy tamto. Dzisiaj powinniśmy się interesować tym, dlaczego pani Aleksandra staje przed takim wyborem. Ona napisała, że na bazie tego wkurzenia zapisuje się do naszego ruchu, zapisuje się do naszych struktur w Kędzierzynie-Koźlu. Bardzo panią witamy, pani Olu, i mamy nadzieję, że razem będziemy w stanie tę Polskę zmienić, bo o tym powinna być dzisiaj cała ta opowieść. O społeczeństwie, które wygeneruje z siebie taką władzę, która będzie w stanie rzeczywiście zbudować sprawne państwo. Zacząłem teraz czytać tekst bardzo duży ojca Macieja Zięby, Znanego komentatora też życia społecznego, kiedyś opozycjonisty polskiej demokracji, o tym, jak w Polsce doszło do tego rozdziału, do tego rozwodu pomiędzy demosem, czyli ludem, a kratosem, czyli władzą. I jak bardzo dzisiaj społeczeństwu obywatelskiemu w Polsce potrzebna jest mnogość działań, a więc zrzeszajmy się tu, zrzeszajmy się tam, organizujmy się w takie średnie, wielkie, mniejsze struktury poziome, pionowe, budujmy koalicje między nimi, budujmy związki. Ja wiecie, im dłużej idę w ten nasz ruch, tym bardziej widzę, że to też będzie nasza rola, że my nie mamy myśleć dzisiaj o byciu wielkim PiS-em, który przyjdzie i przykryje jak wielka chmura cały horyzont, albo wielką platformą, która będzie jednoczyła 10 milionów ludzi, którzy głosowali na Trzaskowskiego. Nie. My mamy być wreszcie tą trzecią, merytoryczną siłą, która będzie mówiła im, słuchajcie, załatwiamy sprawy, te sprawy to są takie, siakie, owakie i będzie wreszcie tłumaczyła, że sprawy załatwia się w ten sposób, że buduje się koalicję, że buduje się, możemy się nie zgadzać co do tego, co do tamtego, ale co do tego się zgadzamy i to załatwimy razem i będzie już jedna rzecz załatwiona i pójdziemy dalej. Dlatego nie można obrażać się w polityce na tych czy na tamtych, tylko trzeba budować sojusze, żeby załatwiać realne sprawy. Tak będziemy w tym ruchu działać, a ten tekst swoją drogą wam polecam. Jak wpiszecie ojciec Maciej Zięba, jak uratować polskie społeczeństwo obywatelskie, to dowiecie się, o co chodzi. Bardzo mądry tekst. Cieszę się, że też wczoraj wiele osób przeczytało ten tekst Kuby Wygnańskiego na pożegnaniu Henryka Wujca, który rekomendowałem, czy refleksję na profilu Łukasza Kobeszki, bo to nam poszerza świadomość, to nam pokazuje, w którą stronę możemy iść. A to państwo nasze, wiecie o tym dobrze, lepiej niż ja, bo codziennie z nim macie do czynienia, wymaga sanacji, wymaga tego, żeby pojawiła się siła, która będzie pragmatycznie mówiła o rozwiązywaniu spraw, które w Polsce się dzieją. Powtarzam to 78 raz, ale chcę, żeby tam się to wbiło jak mantra w głowy. My od tego jesteśmy, od załatwiania spraw, od budowania sprawnego i solidarnego państwa. A nie państwa takiego jak, wiecie, wczoraj, dzisiaj jeden z redaktorów zadał mi pytanie, no dobrze, ale jak pan ocenia działalność prezydenta Andrzeja Dudy od wyborów? Ja mówię, ale jaką działalność? Przecież on tu prowadzi jakąś działalność? Widzieliście, że on prowadzi jakąś działalność? Ja nie widziałem, że prowadził. Dzisiaj powoła dwóch ministrów, no bo konstytucja mu to nakazuje, ale jaką działalność? Wczoraj dowiedziałem się z kolei, że stryj pana prezydenta, czyli Antoni Duda, mimo że nie miał nic do czynienia z kolejami w swoim życiu, z tego co opisuje jego biogramy, został umieszczony w Radzie Nadzorczej spółki PKP Cargo, żeby tam przyjąć z godnością te, nie wiem, z 10 tysięcy pewnie miesięcznie za udział w dwóch posiedzeniach, czy tam nie wiem, jakie oni mają stawki, ale to są z tego da się żyć, będzie na chlebek z masełkiem. To nie jest tak, że się jakoś zagłodzi. Czy wyobrażacie sobie ten poziom, bo to trzeba sobie powiedzieć wprost, nepotyzmu politycznego? Czy wyobrażacie sobie, że w normalnym państwie ktoś, kto jest stryjem prezydenta, przyjmuje posadę w spółce Skarbu Państwa, wiedząc, że ten jest prezydentem i nie czuje z tego powodu żadnego moralnego dyskomfortu? To nawet nie chodzi o to, czy on ma kompetencje, czy nie ma kompetencji, ale że jeżeli ty jesteś związany Więzami rodzinnymi, z kimś, kto sprawuje wysokie urzędy państwowe, to nie możesz się dotykać i czerpać korzyści z państwowego majątku. No to już na Boga, już bardziej rozumiem, że pani Sadurska, która była szefową kancelarii prezydenta, postanowiła sprawdzić się w biznesie i poszła do PZU, do zarządu, gdzie zarobiła pewnie 10 razy, zarabia 10 razy więcej od lat niż zarabiała w kancelarii prezydenta. Ale oni nas po prostu robią w bambuko jak chcą. I oni nie mają żadnej miary w tej bezczelności. Oni w ogóle się kompletnie tym nie przejmują. I znowu, kiedy potępiamy te rzeczy, które są złe, ten nepotyzm polityczny, ten bajzel, który dzisiaj panuje i zagraża 4,5 miliona polskich dzieci, które pójdą do szkół i tysiącom nauczycieli, bo o nich też przecież trzeba cały czas pamiętać. Trzeba też, ale trzeba, nie można się zaciąć, trzeba patrzeć realnie. To znaczy, to też jest tak, że w PiSie są, znaczy w tych rządach PiSu są sensowni ludzie, nie wiem, minister Kurtyka choćby, są sensowne programy. Weźmy tutaj choćby za przykład Mój Prąd. Ten program, wiecie, na czym on polega? On polega na tym, że dofinansowuje się instalacje fotowoltaiczne. Ludzie się tak w Polsce na to rzucili, że za chwilę pieniędzy zabraknie w tym programie, i trzeba będzie ten program rozbudować i dobrze. Wczoraj rozmawiałem z wybitnym specjalistą od energetyki i od przemysłu, od gospodarki, wybitnym nazwiskiem polskiej sceny i politycznej ostatnich lat i też gospodarczej, ekonomicznej, który do nas dołączy jako doradca, z czego się bardzo cieszę. Jego nazwisko niebawem wam ogłoszę. To jest naprawdę pierwsza liga, wspaniały też przemądry człowiek. I on mówi, no doprowadziliśmy już do tego, że ludzie sami własnymi rękami na swoich dachach położyli dwa bloki elektrowni opolskiej, olbrzymiej, bo wytwarzają dzisiaj na swoich dachach taką ilość prądu, jaką wytwarza ten węglowy moloch. I to w tym kierunku właśnie powinno być. Rozmawialiśmy zresztą wczoraj bardzo długo o energetyce. O tych wszystkich argumentach, które się pojawiają, no dobrze, ale Niemcy otworzyli elektrownię węglową. Właśnie, tak, ale powiedzieli, że zamkną ją dokładnie za 18 lat. Że w 38 roku ta elektrownia zostanie zamknięta i że ona będzie ostatnią, która będzie zamknięta właśnie dlatego, że jest najnowocześniejsza. Przecież te bloki węglowe, które my dzisiaj oddajemy do użytku, one w 50 roku, kiedy będziemy musieli się zdekarbonizować, to będzie ten ostateczny deadline, będą miały 30 lat. My musimy myśleć taką perspektywą. No i teraz jest mowa o tym, że Niemcy się w takim razie opierają znowu o atom. Tak, ale oni też powiedzieli, że je z atomu wychodzą. Że jednak i wyznaczyli sobie bardzo restrykcyjną datę, że my musimy iść w stronę OZE i musimy, i tu nie trzeba nie wiadomo czego, że teraz zbudujemy wielki narodowy, centralny panel fotowoltaiczny imienia braci Kaczyńskich. Tylko chodzi o to, żebyśmy Polakom pozwolili działać, a oni już sobie poradzą, bo to jest niezwykle przedsiębiorczy naród. Żebyśmy im stworzyli warunki, a oni sami poorganizują sobie i spółdzielnie energetyczne, i klastry, i elektrownie na dachach, i zrobią sobie małą retencję, tylko trzeba im umożliwić, wesprzeć ich finansowo, dać system zachęt, a oni to zrobią. Więc tu są zalążki sensownego myślenia i takie rzeczy trzeba wspierać. Wielokrotnie o tym mówiłem w kampanii. Są dobre rozwiązania. W takim programie, który PiS zrobił, który nazywa się Za życiem, który ma być wsparciem dla osób zmagających się z dramatem chorobą, niepełnosprawnością w rodzinie, niepełnosprawnością małego dziecka, tylko że one są bardzo często martwe, że nie ma jak ich zrealizować. Natomiast one co do założeń, co do opieki wytchnieniowej, co do wsparcia, które takie rodziny mają otrzymywać, one są słuszne. To nie jest tak, że to wszystko tam są po prostu oszuści i złodzieje. Jest tam niestety sporo kompletnych koniunkturalistów, którzy będą raz na jakiś czas mówili coś o marksizmie, leninizmie, o wielkim Jarosławie Kaczyńskim, ale no, wychodzą z założenia, że gdzieś pracować muszą i gdzieś się tę Polskę trzeba zmieniać. Ale są też ludzie, z którymi warto rozmawiać pragmatycznie o załatwianiu spraw, bo nie mają obsesji ideologii LGBT albo różnych innych historii, tak jak Zbigniew Ziobro, który coraz bardziej się radykalizuje, żeby szantażować Jarosława Kaczyńskiego tym, że może pójść z Konfederacją, tylko że rzeczywiście możemy tę Polskę zmieniać. Zajrzę teraz do waszych pytań, do waszych komentarzy, bo zaraz musimy kończyć, bo znowu się rozgadałem, a obiecałem sobie, że będzie maksymalnie 20 minut do pół godziny. Jak tak dba pan o ludzi, znowu się zaczyna, to dlaczego chce pan wszystkich wyszczepić? Pani Elżbieto, przede wszystkim słuchamy ze zrozumieniem, czytamy ze zrozumieniem, a później komentujemy. Dobra, możemy zrobić taką umowę? Więc Pani Elżbieto, ja nie chcę wszystkich wyszczepić. Ja chciałbym umożliwić większej liczbie Polaków dostęp do szczepień, które dobrowolnie by sobie wykonywali. Szczepień na grypę, ale też i innych szczepień, które będą. Musi pani zrozumieć, że naprawdę nie wszyscy myślą w kluczu spiskowym albo totalitarnym. My mówimy dzisiaj o sytuacji, w której na grypę sezonową w Polsce szczepi się 5% osób, a ja chciałbym, żeby się szczepiło na przykład 10 czy 15 i zapewniam panią, że nie będę stał ze strzykawką na pani wycieraczce, kiedy usłyszy pani dzwonek dzisiaj, żeby wbić ją pani i doprowadzić do jakichś ogromnych komplikacji. Tylko chodzi o to, żeby ci, którzy chcą i którzy są przekonani, mieli prosty, łatwy i jasny dostęp do bezpłatnych szczepień przeciwko grypie, które mogą odciążyć system ochrony zdrowia, który zatka się, kiedy chorzy na grypę ruszą razem z chorymi na COVID do lekarzy rodzinnych za 2 czy za 3 miesiące, kiedy temperatura spadnie i zaczną się infekcje sezonowe. O to chodzi. Także bardzo bym prosił, że jeżeli już wymyślacie sobie jakiegoś wroga, to żebyście wymyślili go sobie dobrze, a przede wszystkim sprawdzili, czy on tam w ogóle jest. Pani Elżbieto, z całym moim wielkim szacunkiem i miłością do pani. Pyta pan Wojciech Szczucki, co pan myśli o nowym ruchu Trzaskowskiego. Jak zobaczę ten ruch, to będę myślał. Na razie słyszę tylko i wyłącznie zapowiedzi, że coś się będzie ruszać, a jak się coś zacznie ruszać, to wtedy ocenimy, co to jest za zwierz, w którą stronę idzie, czy nam jest z nim po drodze i jak będziemy razem funkcjonować. Na razie zwróćcie uwagę, nie ma nic. Natomiast wszyscy od miesiąca dyskutują o tym, jak o czymś, co jest. I to jest też sztuka marketingu politycznego i PR-u, której myśmy jeszcze w ruchu nie posiedli, Nie wiem, czy powinniśmy posiąść, że mówi się dużo o tym, co się zrobi, nie robi się tego, a później, ale i tak wszyscy mówią i w głowach ludzi funkcjonuje to jako realne wydarzenie. Ja nie wierzę w to, mówiąc szczerze, że Rafałowi Trzaskowskiemu, który będzie w trzech osobach, a więc będzie wiceprzewodniczącym Platformy nadal, bo nim zostanie, prezydentem Warszawy i jeszcze szefem nowego ruchu, który ma być obok Platformy, uda się zrobić jakiś nowy ruch, który zassie nieprawdopodobną energię obywatelską. Mówiłem, to nie tak. Trzeba było zaprosić nie tylko nas do współpracy, ale Bodnara, Adama, Olę Dulkiewicz, nie wiem kogo jeszcze, stworzyć zupełnie nową rzecz, zostawić Platformę, zostawić Warszawę, jeżeli mamy odwagę to zrobić i zbudować rzeczywiście nową siłę na polskiej scenie politycznej. Ja nie wiem, jak ja bym się zachował, ale przynajmniej to by była jakaś konkretna propozycja, która leży na stole, zapytałbym ludzi, co uważają, że powinniśmy zrobić. W Polsce jest, wiecie, mnóstwo ludzi, którzy chcieliby coś zrobić i czują, że trzeba by było coś zrobić. Tylko partie polityczne do tego stopnia blokują wyobraźnię polityczną, miejsce, media i tym podobne rzeczy, że to się nie przebija. Przecież ja rozmawiam z bardzo wieloma ludźmi z Platformy, którzy widzą, jak rzeczywiście jest, ale jak przychodzi do zrobienia czegoś, to albo partia. Tak? Więc ja życzę Rafałowi, żeby zmobilizował jakichś ludzi dla dobra Polski, żeby ci ludzie zaczęli coś robić, żeby się udało, żeby porzucić te mrzonki, że jest reprezentantem 10 milionów głosujących na niego, bo nie jest. Ja na niego głosowałem w drugiej turze, nie jest moim reprezentantem. Ale niech zrobi coś ze swoim elektoratem, niech zrobi coś z tymi 20 paroma procentami tych 10 milionów, które głosowały na niego, rzeczywiście na niego, i niech to będzie dobre dla Polski, a my chętnie będziemy z nimi razem, jeżeli będą tematy wspólne do załatwienia, budować koalicję, tak jak się to dzieje zawsze w polityce, że robi się zadaniowe koalicje, spisuje się umowę koalicyjną, w której się jasno pisze, naszym celem jest załatwianie tego, załatwianie tamtego. Jak przyjdą rozsądni ludzie od Gowina i będą chcieli budować koalicję, będziemy budować koalicję. Jak przyjdą rozsądni ludzie z PSL-u czy z Lewicy, też będziemy budować koalicję, jeżeli się dogadamy co do tego, co mamy do załatwienia. My nie jesteśmy sekciarzami, my jesteśmy obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej, którzy chcą zmiany w tym kraju. I będziemy próbowali zrobić wszystko, żeby sensownie i spójnie ją doprowadzić. Aha, wczoraj czytałem takie analizy, że Ziobro i Kaczyński i Gowin podpisali umowę koalicyjną, ale Kaczyński wziął pieniądze, PiS z wypłaty tej państwowej subwencji, dotacji, ale im nie daje. Chociaż razem z nim tworzyli tę koalicję, oni go proszą, on im daje tych pieniędzy, mimo że tam się umówili, że będzie mi po 2 miliony rocznie dawał. Tak to trzeba mieć świadomość, jakie się papiery podpisuje, jak się z chytrym graczem gra. Mam nadzieję, że będzie z tego jakaś większa jeszcze zadyma po tamtej stronie, bo tam jest naprawdę paru fajnych ludzi, którzy mogliby wreszcie zacząć służyć Polsce niż uczestniczyć w tym całym bałaganie, który oni tam dzisiaj nam fundują.
70% z tych, pisze Sławek Pawlak, milionów wybierało mniejsze zło. Sławku, pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję jeszcze raz za to wszystko, co robisz i robiłeś dla naszej grupy. Tak, oczywiście, że wybierało mniejsze zło, nie ma co do tego wątpliwości. Szymon, błagam, zajmij się sprawą ludzi, którzy chorują na raka. Opieka nad tymi ludźmi jest tragiczna. Pisze z Lubuskiego, koleżanki mama właśnie zachorowała i widzę, że system w tej chorobie to koszmar. Nie tylko w tej chorobie, dlatego tak bardzo dużo mówiliśmy o ochronie zdrowia i o tym, że trzeba ją wreszcie postawić na nogi, ale teraz to jest jeszcze problem COVID-u, który dochodzi. Dlatego postulowaliśmy w poniedziałek, żeby zrobić te szybkie testy, które ludziom również chorym na przykład onkologicznie otworzą prostą drogę do szpitali, do korzystania z tych procedur, ale to jest w ogóle kwestia postawienia inaczej ochrony zdrowia. Pani Doroto, pani dobrze o tym wie, że musimy ten temat na lata ustawić i że mamy na to pomysł i że będziemy go tłuc wszędzie, gdzie się da, a 23 każdego miesiąca spotykać się będziemy pod Ministerstwem Zdrowia i mówić, jak jest i co powinno się wreszcie wydarzyć. Wiele ciepłych słów od was, bardzo się cieszę. W dyskusji oczywiście już i antyszczepionkowej, i o Trzaskowskim, i o różnych innych rzeczach. Słuchajcie, lecę, bo pracy dzisiaj znowu dużo. Wczoraj miałem też w Łodzi bardzo dobre spotkanie z prezydentem tego miasta Hanną Zdanowską. Imponujące wyniki, ponad 70% w wyborach parlamentarnych, znaczy nie parlamentarnych, tylko na prezydenta miasta, to naprawdę bardzo duże poparcie. W przyszłym tygodniu jestem w Stargardzie, z tego co... Nie w Stargardzie, w Starogardzie Gdańskim, o ile dobrze pamiętam, i chyba w Malborku, muszę sprawdzić jeszcze dokładnie swój kalendarz. Wczoraj na to spotkanie w Łodzi przyjechały też nasze ekipy z Sieradza, z Tomaszowa, z Pabianic. Bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Cieszę się, że mogłem się z Wami zobaczyć. No i idziemy do roboty. Na bieżąco będziemy Was informować o tym, co się dzisiaj u nas dzieje, kiedy spotkanie w KPRM-ie z ministrem Dworczykiem w sprawie Białorusi. No i też zachęcam gorąco do tego, żeby nasze dzieciątko, czyli ruch, który się dzisiaj formalnie począł, Stowarzyszenie Polska 2050 wesprzeć. Dary możecie składać na wspierajpolska2050.pl, a ja widzę się z Wami jutro o 9:00. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.